Sala bankietowa lśniła złotem i przepychem. Kryształowe żyrandole odbijały światło, zalewając pomieszczenie ciepłą poświatą. Zapach świeżych róż mieszał się z aromatem wykwintnych dań przygotowanych specjalnie na tę okazję. Goście ubrani w eleganckie suknie i garnitury przechadzali się z kieliszkami w dłoniach, wymieniając uprzejme uwagi. Wszystko wyglądało perfekcyjnie, ale w tej idealnej scenerii coś zakłócało harmonię. Na środku sali między stołami stał chłopiec. Może pięcio, może sześcioletni. Jasne. Starannie ułożone włosy, elegancki, ciemny garniturek i wyraz twarzy, który mówił jedno: jestem królem tego miejsca i zrobię, co chcę. Tym chłopcem był Aleks, syn milionera, znanego wszystkim biznesmena o żelaznych zasadach. Ale te zasady widocznie nie dotyczyły jego jedynego dziecka. Aleks krzyczał na całe gardło, ignorując próbujących go uspokoić dorosłych. Najpierw wylał sok na białą obrus, potem rozrzucił sztućce na ziemię. Kiedy kelnerka próbowała cicho pozbierać rozrzucone widelce, wskazał na nią palcem i zaśmiał się drwiąco. Zostaw, to twoja praca! Rzucił z zadziwiającą bezczelnością jak na swoje lata. Goście odwracali wzrok, nie wiedząc, jak zareagować. Jego ojciec, zajęty rozmowami biznesowymi, zaledwie kątem oka rzucił na sytuację spojrzenie, machając ręką, jakby chciał powiedzieć: niech robi, co chce. Przecież jest dzieckiem. Aleksowi to wystarczyło. Czuł, że może więcej. Podszedł do stojącej obok kelnerki, młodej kobiety w skromnym, czarno-białym uniformie. Miała spięte w kok brązowe włosy i łagodne spojrzenie. Jej twarz była spokojna, choć widać było, że trudna sytuacja ją onieśmiela. Jesteś tu, żeby sprzątać, prawda? Więc sprzątaj szybciej, zawołał Aleks, rzucając pod jej nogi swój serwetnik. W sali zapadła krępująca cisza. Nikt nie był pewien, czy powinien zareagować. Goście patrzyli na siebie, szukając w oczach innych aprobaty, ale nikt nie odważył się nic powiedzieć. Kelnerka spojrzała na chłopca z wyraźnym smutkiem w oczach, ale nie odezwała się ani słowem. Schyliła się, by podnieść serwetnik, starając się nie wywoływać większego zamieszania. Dla Aleksa to była jednak zachęta. No i dobrze. Przecież nic więcej nie potrafisz. Zaśmiał się, odchodząc z dumnym krokiem w kierunku ojca, jakby oczekiwał pochwały za swoje zachowanie. Nagle coś przykuło jego uwagę. Na drugi koniec sali weszła inna kelnerka, niosąc tacę z deserami. Aleks zatrzymał się, a w jego oczach zajaśniała iskierka nowego pomysłu. Jednak zanim zdążył coś zrobić, młoda kobieta, na której wcześniej wyładowywał swoją złość, podeszła do niego. Wzięła głęboki oddech i kucnęła na wysokość jego oczu. Wyciągnęła do niego dłoń i powiedziała spokojnym, łagodnym głosem.
Może zamiast niszczyć wszystko wokół, po prostu podasz mi rękę? Aleks spojrzał na nią zdumiony. Nie wiedział, co powiedzieć. W jego oczach pojawiło się coś, czego nikt wcześniej nie widział. Zaskoczenie, może nawet lekki wstyd. Sala zamarła, czekając na kolejne wydarzenia. Aleks patrzył na wyciągniętą dłoń kelnerki, jakby nie rozumiał, co się właśnie dzieje. Nigdy wcześniej nikt nie zwrócił się do niego w taki sposób. Spokojnie, ale stanowczo. Ludzie zwykle albo go ignorowali, albo ulegali jego kaprysom. A teraz ta kobieta po prostu czekała. W sali panowała cisza. Goście, którzy do tej pory udawali, że nie widzą zachowania chłopca, nagle przestali szeptać i z napięciem obserwowali, co się wydarzy. Ojciec Aleksa również spojrzał w ich kierunku, zmarszczył brwi, ale nie wtrącił się. Może uznał, że to drobiazg, który nie wymaga jego uwagi. Po dłuższej chwili Aleks warknął cicho, jakby chciał wciąż pokazać swoją siłę. Skrzyżował ręce na piersiach i spojrzał na kobietę spod byka. A co jeśli nie chce? Rzucił wyzywająco. Kelnerka mimo napięcia w sali nie straciła spokoju. Uśmiechnęła się delikatnie, jakby znała odpowiedź na to pytanie. Ne, możesz nie chcieć, powiedziała. Ale czasem wystarczy zrobić coś małego, żeby poczuć się lepiej. Podanie ręki to nic trudnego, prawda? Chłopiec przekrzywił głowę, jakby próbował zrozumieć, co miała na myśli. Potem spojrzał na swoje dłonie i przez krótką chwilę wydawało się, że zawahał się. Nagle jednak odwrócił się napięcie. Nie potrzebuję twojej pomocy, krzyknął i pobiegł w stronę stołu swojego ojca. Kelnerka wstała i obserwowała, jak znika w tłumie, ale zamiast złości czy zniechęcenia, w jej oczach pojawił się cień smutku. Przepraszam go. Nadal uczy się zachowywać, powiedział niespodziewanie głos obok niej. Spojrzała zaskoczona i zobaczyła matkę Aleksa. Elegancka kobieta, ubrana w prostą, ale wysmakowaną sukienkę, stała obok z wyraźnym zmęczeniem malującym się na twarzy. To wszystko przez to, jak go wychowujemy. On nie wie, co to znaczy być po prostu dobrym. Kelnerka spojrzała w stronę chłopca, który siedział teraz przy stole i bawił się widelcem, wyraźnie niezainteresowany rozmowami dorosłych. Ć, może jeszcze nie wie, powiedziała cicho, ale każdy może się tego nauczyć. Matka Aleksa spojrzała na nią z wdzięcznością, jakby te słowa były dla niej zaskakującym wsparciem. Ale zanim zdążyła odpowiedzieć, przez salę przeszedł odgłos tłuczonego szkła. Wszystkie oczy zwróciły się w stronę chłopca. Aleks, próbując zwrócić na siebie uwagę, przewrócił kieliszek, który roztrzaskał się na drobne kawałki. Goście znowu zaczęli szeptać, a ojciec chłopca tym razem wstał, wyraźnie zirytowany. Aleks, zachowuj się! Warknął surowo, ale chłopiec zamiast przeprosić, uniósł podbródek i wybuchnął.
To nie moja wina, kieliszek był źle postawiony. W tym momencie kelnerka, która do tej pory spokojnie obserwowała sytuację, podeszła do stołu. Wzięła do ręki kawałek rozbitego szkła, po czym spojrzała na chłopca i powiedziała spokojnie: Nie chodzi o to, kto jest winny. Chodzi o to, czy potrafisz naprawić to, co zostało zepsute. Aleks spojrzał na nią z niezrozumieniem. Nikt wcześniej nie mówił do niego w taki sposób, a jej spokojne spojrzenie zaczynało powoli kruszyć mur, który chłopiec zbudował wokół siebie. Kelnerka odwróciła się, by wrócić do swoich obowiązków, ale zanim odeszła, dodała jeszcze jedno zdanie. Jeśli będziesz chciał, możesz zacząć od małych rzeczy. Tym razem chłopiec już jej nie wyśmiał. Zamiast tego przez krótką chwilę wyglądał, jakby naprawdę zastanawiał się nad jej słowami. Reszta wieczoru toczyła się swoim rytmem. Goście wrócili do rozmów. Orkiestra zaczęła grać spokojną melodię, a kelnerzy uwijali się między stołami, podając deser. Aleks siedział przy swoim miejscu, znudzony, i tylko co jakiś czas zerkał w stronę kelnerki, która wcześniej wyciągnęła do niego rękę. Coś w niej go intrygowało. Zamiast podążać za oburzeniem ojca czy cicho narzekać na swoje losy, zdawała się spokojna, jakby nic nie mogło jej wyprowadzić z równowagi, nawet wtedy, gdy inni traktowali ją z góry. Aleks nie mógł tego pojąć. W jego świecie ludzie albo zdobywali pozycję siłą, albo znikali w cieniu. Kiedy matka chłopca oddaliła się, by porozmawiać z jednym z gości, Aleks wstał i cicho ruszył za kelnerką. Znalazł ją na końcu sali, w kącie, gdzie układała puste talerze na wózku. Ubranie miała lekko pogniecione, a na czole perliły się krople potu, które ocierała dyskretnie chusteczką. Przez chwilę stał w miejscu, nie wiedząc, co powiedzieć. Nigdy wcześniej nie czuł potrzeby, by przepraszać kogokolwiek. Ale coś w spojrzeniu tej kobiety sprawiało, że czuł się winny? Nie, to nie było to. Raczej zawstydzony tym, jak się zachował. W końcu odchrząknął, a ona odwróciła się w jego stronę. Jej twarz rozjaśnił ciepły uśmiech, zupełnie jakby wcale nie pamiętała, co wydarzyło się wcześniej. Przyszedłeś po coś? Zapytała łagodnie, ale bez cienia ironii. Aleks spuścił wzrok. Chciałem tylko... Chciałem powiedzieć, że to nie moja wina, że ten kieliszek się stłukł. Gdy zaczął, ale zaraz zamilkł, bo zauważył, że kobieta patrzy na niego z pewnym rozczarowaniem. Nie musisz się tłumaczyć, powiedziała, prostując się. Ale wiesz, czasem ważniejsze od szukania winnych jest pytanie, co mogę zrobić, żeby to naprawić. Chłopiec spojrzał na nią szeroko otwartymi oczami. Ale ja nie wiem, jak się naprawia.
Kelnerka zaśmiała się cicho, ale ciepło. To nic, możesz zacząć od drobnych rzeczy. Na przykład od przepraszam. Aleks poczuł, jak cały się spina. Słowo wydawało się tak proste, ale jednocześnie tak trudne do wypowiedzenia. W jego domu nikt nigdy nie przepraszał. Ojciec, matka, nawet on sam. Przepraszanie było oznaką słabości. A co, jeśli nie chce? Zapytał cicho, bardziej siebie niż ją. Kelnerka pochyliła się lekko, tak by spojrzeć mu prosto w oczy. Jej głos był cichy, prawie szept. Wtedy nigdy nie dowiesz się, jak dobrze jest czuć, że zrobiłeś coś właściwego. Aleks milczał przez dłuższą chwilę. W końcu skinął głową, jakby sam próbował przekonać się do tego, co właśnie usłyszał. Nie powiedział nic więcej, ale zanim odszedł, wyciągnął z kieszeni mały serwetnik, który wcześniej rzucił na podłogę. Położył go na wózku kelnerki i uciekł wzrokiem. Nie było to przepraszam, ale dla niej to już było coś. Wieczór powoli dobiegał końca. Goście zaczęli rozchodzić się do wyjścia. W sali robiło się coraz ciszej. Kelnerzy sprzątali ostatnie talerze, a orkiestra zagrała ostatnią spokojną melodię. Aleks siedział przy stole, bawiąc się widelcem, jakby nie mógł znaleźć dla siebie miejsca. Jego ojciec prowadził jeszcze jedną ważną rozmowę przy sąsiednim stole, a matka, zmęczona, przeglądała coś na telefonie. Aleks zerkał w stronę kelnerki, która krzątała się przy wózku. Myślał o tym, co mu powiedziała. Czasem wystarczy zrobić coś małego, żeby poczuć się lepiej. Te słowa krążyły w jego głowie i nie dawały mu spokoju. Nigdy wcześniej nie słyszał, żeby ktokolwiek mówił takie rzeczy. W jego domu nikt nie zwracał uwagi na małe gesty. W końcu wstał, spoglądając na rodziców. Nikt nie zwrócił na niego uwagi, jak zwykle. Powoli ruszył w stronę kąta sali, gdzie kelnerka pakowała resztki serwetek i chusteczek do kosza. Hej, powiedział cicho, choć jego głos ledwo przebił się przez dźwięki stukających talerzy. Kelnerka odwróciła się w jego stronę, zaskoczona. Tak? Aleks przełknął ślinę i spuścił wzrok. W jego rękach pojawił się mały, pusty kieliszek, który zabrał z ich stołu. Chciałem, chciałem ci pomóc. Jej oczy rozświetliły się w ciepłym uśmiechu. Zatrzymała się na chwilę, patrząc na chłopca, który był wyraźnie zdenerwowany, ale jednocześnie postanowił zrobić coś, czego wcześniej nie potrafił. Dziękuję, powiedziała cicho. To bardzo miłe. Możesz położyć go tutaj. Aleks podszedł bliżej i ostrożnie postawił kieliszek na wózku. Jego dłonie lekko drżały, ale widać było, że czuje się trochę lepiej, kiedy to zrobił. Prze... Przepraszam, wyjąkał nagle, zaskakując nawet samego siebie.
Kelnerka spojrzała na niego, a na jej twarzy pojawił się wyraz szczerego wzruszenia. Nie powiedziała nic, tylko lekko skinęła głową, jakby chciała dać mu znać, że jego słowa są więcej warte niż wszystko, co mógłby zrobić. Aleks odwrócił się i szybko wrócił do swojego stołu, czując, jak jego serce bije szybciej niż zwykle. Nie wiedział dokładnie, dlaczego zrobił to, co zrobił, ale w jakiś sposób poczuł się dobrze. Kelnerka patrzyła za nim, a w jej oczach pojawiły się łzy, które szybko otarła rękawem. Mały gest chłopca był może drobny, ale dla niej oznaczał coś wielkiego. Czasem najprostsze słowa i czyny mogą zmienić wszystko. Nie tylko dla innych, ale także dla nas samych.